Mało które rozgrywki budzą tyle emocji, co Mistrzostwa Europy. A dziś mamy ich apogeum. Przed nami finał Euro 2024. Kibice obu drużyn liczą, że to właśnie ich drużyna zwycięży. To już ten czas. Po tylu emocjonujących spotkaniach przyszedł moment na zwieńczenie zmagań w tym finale turnieju Euro 2024. Mówi Tomasz Smokowski, a wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Zapowiadają się dziś nie lada emocje i mamy nadzieję, że reprezentacje zakończą ten turniej z przytupem. Serdecznie zapraszamy. Reprezentacja Szkocji zmierzy się z Francją.
Przed nami ostatnie spotkanie tego turnieju. Mamy nadzieję, że to będzie prawdziwa wisienka na torcie Euro 2024. Nie wiem jak ty, Tomku, ale ja czekam na wielki mecz i zakończenie turnieju z przytupem.
A oto wyjściowa jedenastka reprezentacji Szkocji.
Ich wyjściowe ustawienie to 5-2-2-1, choć takie rozwiązanie mocno utrudni rywalowi strzelenie gola, minusem może być brak potencjału w ofensywie przez brak skrzydłowych.
Trudno dziś uwierzyć, że francuska piłka do przełomu XX i XXI wieku nie mogła poszczycić się większymi sukcesami. Oczywiście Olympique Marsylia wygrywał Puchar Europy, a Francja Platiniego sięgała po Mistrzostwa Europy, ale to właściwie wszystko.
Aż założono Akademię w Clairefontaine i pojawiło się wielkie pokolenie z Zidanem, Piresem, Deschampem i Thuramem na czele.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę reprezentacji Francji. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Antoine Griezmann. Ostre, twarde, skuteczne wejście.
Postanowił strzelać. Tak, to był dobry pomysł. Wykonanie trochę słabsze, aż szkoda. Adrien Rabiot. Wiele się ostatnio mówiło na temat Antoine'a Griezmanna. Tym baczniej będziemy mu się przyglądać.
To gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Niekoniecznie. Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
I gol! Mamy otwarcie! Już wiemy, że w finale Euro 24 bez bramek się nie obędzie.
Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. A chociaż Mbappé do najbardziej postawnych piłkarzy nie należy, poradził sobie z przeszkadzającym rywalem i pokonał bramkarza.
Szkocja zaczyna grę. Drużyna przeciwna prowadzi teraz jednym golem. Jaka będzie odpowiedź? Upamecano. Ibrahima Konate. Aurelien Tchouaméni. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. McTominay udanie. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Antoine Griezmann. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
I Aurelien Tchouaméni. Griezmann, okazja! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Mbappé. Rabiot ma piłkę. A teraz spokojnie, kontrolują tempo meczu. Czas im sprzyja. Tchouaméni. Reprezentacja Francji gra dzisiaj koncert. Naprawdę świetnie się spisuje w tej pierwszej połowie. Miło się to ogląda.
To była naprawdę udana połowa w ich wykonaniu. Dwubramkowa przewaga pokazuje, że nie było tu większych kłopotów z narzuceniem swojego stylu gry. No, zobaczymy, czy rywal znajdzie na to sposób po przerwie.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Upamecano. Thuram. Mbappé. Okazja, jak marzenie! No i kolejna bramka! Tym golem dopełnia masakry, ale może to jeszcze nie koniec.
Popatrzmy na to ponownie. Kylian Mbappé nic nie robił sobie z asysty obrońcy, a Mbappé poradził sobie z przeszkadzającym rywalem i zdołał posłać piłkę do siatki. Brawo!
Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala, znów są przy piłce. Aurelien Tchouaméni. Upamecano przyjmuje piłkę. Dayot Upamecano. Aurelien Tchouaméni. Konate. Upamecano. Ibrahima Konate. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Ależ tutaj kapitalny blok. Konate. Rabiot ma piłkę. Teraz Theo Hernandez. Bramkarz dostaje piłkę. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Upamecano. Theo Hernandez. Ibrahima Konate. Konate. Mbappé. Zdecydowanie, ale czysto. Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Kylian Mbappé. Kylian Mbappé stale przy piłce. Może być nie do zatrzymania. Tchouaméni skutecznie. Okazja może być groźnie. Dobrze obroniony strzał. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Griezmann mocno kieruje piłkę na środek szesnastki. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą 4 bramek.
My oglądamy powtórkę, a trener wciąż piekli się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
Proszę Państwa, a więc Francja, reprezentacja trójkolorowych wygrywa Euro 24.
Wybuch radości na stadionie, no i nic dziwnego. Ten sukces to było marzenie zarówno zespołu, jak i wielu kibiców. Tym zwycięstwem potwierdzają swoją wielkość.
Piękne, ale i poruszające obrazki tutaj na stadionie. Proszę popatrzeć.
Widać, że dużo ich to kosztowało, ale w końcu można dać upust emocjom.
To się zdarza dość często. Reprezentacja Francji od wielu dekad ma drużyny, ma generację piłkarzy, którzy są najlepsi albo w Europie, albo wręcz na świecie. I tym razem stało się podobnie. Proszę posłuchać kibiców na trybunach. Proszę cieszyć się razem z piłkarzami trójkolorowych. I powiedzmy to głośno. Francja mistrzem Europy w 2024 roku.
To naprawdę wspaniały moment dla całego kraju. Mają za sobą trudne rozgrywki, ale determinacja do samego końca pomogła im spełnić marzenia.
Widzimy teraz piękny obrazek. Zespół cieszy się z kibicami, którzy dotarli tutaj na finał Euro 24. Z pewnością nigdy nie zapomną tej chwili.
Tak, można też zobaczyć więź między zespołem a kibicami. Myślę, że ekipa wiele zawdzięcza dopingowi i wsparciu swoich wiernych fanów.